Ok, jedno z najpopularniejszych pytań, czyli jak wycenić rękodzieło? Postaram się odpowiedzieć krótko, zwięźle i na temat. Z racji faktu, że temat jest bardzo obszerny, rozbiłam go na kilka części. Tutaj oglądasz część czwartą. Oczywiście jak masz ochotę przejrzeć pozostałe, to wskakuj sobie tutaj i spokojnie możesz pobrać te wszystkie materiały. Czy muszę mieć markę? Jak ta nasza marka i co to takiego tak naprawdę jest? Jak to nam wpływa na to, jak mamy wyceniać nasze rękodzieło? I pamiętaj, że niekoniecznie Bóg wie, jak wielka marka to marka. Każda Twoja praca to tak naprawdę już praca na Twoją markę. Co to właściwie jest ta marka, tak? Marka to wszystko to, co w wielkim uproszczeniu, tak? Nie chcemy tu wchodzić w Bóg wie jakie fachowe terminy. To wszystko to, co komunikujesz swoim produktem, swoim przekazem, jaki wizerunek kreujesz, mówiąc o sobie, o tym, co robisz, co sprzedajesz. Pomyśl o takich markach jak Pepco, pierwsze skojarzenie, pewno gdzieś tam tanio, tak? Tesla, tak? Nowe technologie, gdzieś tam oszczędność, elektryczne auta i tak dalej. Aldi, no na pewno też Ci się kojarzy z jakimś tam sklepem, który kiedyś nie wygląda zbyt fajnie, teraz może tam ratuje trochę swój wizerunek. Kim się otaczasz? Jakie masz skojarzenia z marką Chanel, Magda Butrym? Nie wiem, jeżeli nie znacie, to taka właśnie marka spółki Chanel. Wiele osób nawet jej nie zna, ale fakt, że sukienkę tej marki możesz spotkać w butiku, w którym sprzedaje się Chanel, Louis Vuitton, torebki, dodatki za bardzo duże pieniądze, sprawia, że automatycznie o tej marce myślisz w określony sposób. Rozumiesz już, o czym chcę dzisiaj Tobie trochę opowiedzieć? Musisz mieć markę, żeby się cenić. Ty już ją masz. Kwestia, jak kształtujesz wizerunek tej marki, jak to komunikujesz. Jeżeli jesteś unikatem, jesteś bezcenna. Czy muszę jako własna marka? Krótka dygresja. Oczywiście y, warto pracować nad swoją marką, ale jest to ciężka praca, długoterminowa praca, bardzo rozciągnięta w czasie, wymaga wiele, nie wiem, myślenia na ten temat, konstruowania jakichś strategii, tak, i, i takiego ciągłego bycia w kontakcie ze sobą, jaki właściwie ten wizerunek tej mojej marki ma być. Można pójść na tak zwane skróty i tworzyć pod inną marką. Zapraszam Was, żeby obejrzeć sobie produkty firmy Timosimo. Małgosia, jak to oglądasz, to bardzo serdecznie pozdrawiam. Małgosia sprzedaje produkty rękodzielnicze pod marką Timosimo, ale wszystkie produkty są tworzone przez najróżniejszych rękodzielników. I tam nie muszą się oni już w ogóle martwić o to, jak wygląda ich marka, jak kreują wizerunek i tak dalej. Oni tworzą swoje produkty, ich zadaniem jest zadbanie o jak najwyższą jakość, która jest jakby weryfikowana przez właścicielkę marki Timosimo, czyli Małgosię.
Ale te produkty są sprzedawane pod marką Timo Simo. Czyli jak widzicie, nie trzeba mieć własnej marki, żeby sprzedawać rękodzieło, żeby z powodzeniem zarabiać na rękodziele. Podobnie działa Pakamera, bo pomimo, że można tam, to jest taki butik internetowy, pomimo, że można tam jakby otworzyć swój własny butik, swój własny sklep, no i powiedzmy możemy tam dodać to swoje logo, nazwę i powiedzmy sprzedajemy tam jako my, to summa summarum pracujemy na markę Pakamera, nie na swoją markę. Kierując tam ludzi, kierując tam ruch, pracujemy na ruch całej platformy. Jest bardzo duża szansa, że jeżeli wysyłamy tam klienta, to zanim on kupi, to przejdzie na inną stronę, wyszukuje dalej, wyszukuje dalej i prawdopodobnie już nie wraca do naszego butiku, ale zostaje w Pakamerze, czyli w tym butiku, gdzie szuka dalej i przewertowuje kolejne sklepy. Podobnie działają oplotki. Pomimo że w oplotkach wszyscy funkcjonujemy jako własne marki, w, w momencie, kiedy jakby do naszej organizacji, czyli naszego stowarzyszenia dla rękodzielników, dołączają kolejne osoby, one pracują jako własna marka, ale na potrzeby na przykład, no powiedzmy dużego zlecenia, dużego zamówienia, czy nie wiem, dużego eventu, gdzie musimy obsłużyć warta-, warsztatowo, nie wiem, dwieście osób, naszego klienta tak naprawdę nie interesuje, że robi to e, marka X Y Z e, pięć dwa dziesięć trzynaście. Jego to, to w ogóle nie interesuje. On podpisuje umowę z Oplotki. Jedną zbiorczą marką, taką marką parasolem, która oczywiście z pełną świadomością też po stronie klienta składa się z takich malutkich marek jakby współpracujących, które budują wizerunek tej jednej marki, ale dla niego ta wartość, jakby ta świadomość jest drugorzędna. Dla niego ważniejsza jest ta usługa, usługa, którą jesteśmy do, w stanie dostarczyć wspólnie i ta usługa jest dostarczana przez taką markę parasol, czyli właśnie oplotki. Oczywiście wszystkie marki te jakby składowe pracują na to, żeby usługa była jak najlepszej jakości, ale dla klienta nie jest to już ważne. Chciałam Wam tylko taką dygresję wcisnąć, bo nie do końca to jest tak ważne, żeby tą swoją markę jakby kształtować. Można pracować i można zarabiać, spokojnie wyceniać, cenić się, tak, za swoją pracę jako rękodzielnik, bez posiadania swojej marki. Więc jak ktoś Wam mówi, że, że koniecznie trzeba i w ogóle musisz, a nie lubicie te, tej całej otoczki marketingowej i całej tej pracy nad wizerunkiem, to da się inaczej. To tylko tak, żeby była taka świadomość. Okej, no ale skoro już mamy własną markę, to warto się zastanowić, dlaczego, dlaczego warto nad nią pracować i w jaki sposób.
Po-, pomyśl, że każdy moment, kiedy wyceniasz swoje rękodzieło, to jest praca na kolejne zlecenie, na kolejną wycenę. Pomyśl, że Twoim celem jest stać się rozpoznawalnym jako Pepco. Chyba tego nie chcesz, żeby pierwsze skojarzenie, które przychodziło Ci do głowy, to było o tanio. Niezależnie jaka jakość, tak? Nie żal mi, jak wyrzucisz koszulkę po e, dwóch założeniach, bo kosztowała siedem złotych. Chyba nie chcesz, żeby kojarzono Cię z taką jakością. A pomyśl, o czym myślisz, jak myślisz Chanel. Czy chcesz być Chanel, czy chcesz być Pepco? To jest pierwszy mechanizm, który mam nadzieję pomoże Ci wyceniać swoje rękodzieło. Jeżeli jest Chanel, torebka i widzisz ją w określonej cenie, ale masz okazję kupić taniej i wiesz, że to nie jest podróbka, tak? Pomyśl, czy jesteś bardziej skłonna kupić torebkę, no powiedzmy za kwotę tysiąca złotych i zastanów się, czy kupiłabyś ją, gdyby to była Chanel przeceniona z kilkunastu tysięcy lub kilkudziesięciu, czy kupiłabyś ją, gdyby to była super torebka po prostu roku w sklepie Pepco. Rozumiesz, o jakim mechanizmie chcę Ci powiedzieć? Za każdym razem, kiedy wyceniasz kolejne produkty i wysyłasz taką informację, hej, hej, u mnie jest tanio, a jeszcze obniżę, i jeszcze obniżę i będzie jeszcze taniej, utrwalasz w swoich klientach, czy jakby w osobach, które słuchają Twoich komunikatów, które są Twoim potencjalnym klientem, utrwalasz przekonanie, że jesteś tania. Nie konkuruj ceną, nie warto. To jest jakby napędzanie na siebie pułapki. I ostatni mechanizm, który też działa, wynagradzanie za szybkie nakup-, zakupy. Wyobraź sobie, że no właśnie, już się tak przyczepiłam do tej Chanel. Chanel robi akcję um, promocji, tak? I właśnie sprzedaje torebki. I wiesz, że taka torebka jakby warta jest bardzo dużo. Czyli jakby już jesteśmy w tym momencie, kiedy ty wiesz, że nie warto konkurować ceną. I wiesz, że masz y, okazję kupić taką torebkę o wiele taniej, powiedzmy za dziesięć procent wartości. Ale ta promocja będzie trwała tylko jeden dzień. Nie wiem jak wy, bo ja niekoniecznie, ale mam koleżanki, które byłyby w stanie pożyczyć od mamy, cioci, koleżanki, siostry i tak dalej, po to, żeby kupić tą torebkę. I prawdopodobnie kupiłyby ją pierwszego dnia. Niezależnie od tego, czy ta cena później um, wzrośnie, czy zmaleje, one już je mają.
I teraz co dzieje się dalej? Zakładamy, że ta osoba kupiła tą torebkę, jest super zadowolona, udało jej się po jakimś trzech miesiącach, oddaje te pieniądze, ale torebkę ma, tak? Super wartą, jakby o wiele, wiele więcej, ale kupioną o wiele taniej. I się dowiaduje, że dzień po Chanel zrobiła jeszcze większą obniżkę. Że ta torebka kosztuje jeszcze mniej. A ona przecież się zapożyczyła, żeby ją kupić, tak? Mogła poczekać ten jeden dzień i wtedy kosztowałaby mniej. Nie musiałaby się tak zapożyczać. Co czuje taki klient? Pomimo, że udało mu się wyrwać, nie wiem, Chanel w super cenie. No czuje się rozczarowany. A co się dzieje, jeżeli ta promocja zgodnie z umową mija? Nigdy więcej nie można kupić takiej torebki w tej cenie i ta osoba ma tą torebkę, udało jej się kupić za jedną dziesiątą wartości coś, co po prostu, czym może się chwalić na każdej imprezie koleżankom. Poziom zadowolenia tej klientki, siu. Ona już się teraz nie przejmuje tym, że musi oddać te pieniądze <laughs> cioci, siostrze i tak dalej. To nie jest ważne. Ważne jest to, że ma tą torebkę. Dlatego pomyśl przy swojej wycenie, co dzieje się, jeżeli ty wyceniasz produkt na cenę X, później obniżasz jej cenę, a później znowu obniżasz jej cenę i w desperacji, bo nikt nie kupi, obniżasz ją znowu. Pomyśl, co dzieje się w umysłach osób, które stale obserwują Twoją markę. Co one myślą o Twoich produktach. I z tą myślą chcę Cię zostawić. Jak wycenić rękodzieło? To bardzo osobista sprawa. Myślę, że te kolejne filmiki mogą w jakiś sposób Ci pomóc. Nie chcę wyczerpywać tematu w jednym filmiku, bo byłoby to kombo nie do obejrzenia. Dlatego jeżeli masz ochotę zobaczyć więcej, to wskakuj, spokojnie pobieraj sobie poradnik od nas i możesz zobaczyć, co myślimy na temat innych kwestii, które mogą Ci pomóc w wycenie rękodzieła. Do zobaczenia!